Dzień dobry, znajdujemy się w Marinie Yacht Park w Gdyni, gdzie w przyszłym tygodniu odbędą się drugie światowe polonijne mistrzostwa żeglarskie na klasie jachtu dwadzieścia dwadzieścia. Jesteśmy dzisiaj w składzie Olek Steciuk, który jest kierownikiem ośrodka szkolenia, szkolenia pływackiego A M W oraz Marta Wasążnik, pełnomocnik klasy dwadzieścia dwadzieścia, na której odbędą się drugie światowe polonijne mistrzostwa żeglarskie na klasie jachtu dwadzieścia dwadzieścia. Dzisiaj przeprowadzimy oficjalne losowanie łódek, na których będą się ścigały załogi polonijne. Losowanie rozpoczynamy od państwa Czechy, na, na, łodzi, na której łodzi będzie pływał Henryk Cieślar, Hanna Frenek, Władysław Czudek i Marcin Cieślar. Poprosimy teraz o losowanie pierwszej, e, pierwszej łodzi.
Jacht sto dziewięć.
Proszę Państwa, jacht sto dziewięć wędruje do załogi z Czech. Drugie losowanie odbędzie się dla łódek z Niemiec w składzie Robert Kamiński, Jacek Zalas, Marzena Oberski oraz Fran Schuholz. Prosimy bardzo o wylosowanie. Jacht o numerze sto czternaście.
sto czternaście.
Kolejną załogą jest załoga prezentująca Austrię w składzie Emil Dyrycz, Małgorzata Kalboda, Krzysztof Micał, Waldemar Ludwiczak. Bardzo prosimy o wylosowanie trzeciego jachtu.
Jacht sto siedem.
Jacht sto siedem wędruje do załogi z Austrii. Z racji tego, że bardzo mamy liczną grupę z Austrii, kolejne trzy załogi również reprezentują ten kraj, także poprosimy o wylosowanie kolejnej łodzi dla Austriaków w składzie Stanisław Popek, Irena Małek, Magdalena Detyna i Mariusz Cisak.
Jacht sto trzynaście.
Jacht sto trzynaście wędruje do kolejnej austriackiej załogi. Kolejna austriacka załoga w składzie Rafał Jakub Maksymilian Draus oraz Jarosław Hebda. Proszę o, o Jacht sto dwa wędruje do kolejnej e, załogi.
Jacht sto dwa.
Ostatnia austriacka załoga w składzie Marta Zajączkowska, Anna Pawlak, Andrzej Blacha, Grażyna Dorota Subocz i Paweł Wójcik.
Jacht sto piętnaście.
Jacht sto piętnaście. Siódma łódź, która będzie losowana, jest dla przedstawicieli z Czech w składzie Grzegorz Skupień, Andrea Skupień, Iwan Borski, Janka Borska oraz Bogdan Borski.
I dla nich przeznaczony jest jacht sto dziewiętnaście.
Jacht sto
I kolejną e, łodzią do losowania są przedstawiciele e, Szwecji w składzie Marcin Kacala, Paweł Hoffman, Tomasz Węgle, Węgler.
Jacht sto siedemnaście.
Już momencik. Jeszcze w tej załodze e, również jest Andreas Henriksson i Andrzej Kacala i dla nich jest jacht sto siedemnaście.
sto
Również mamy w składzie, w składzie regat mamy trzy załogi, które będą reprezentowały A M W. Pierwsza załoga, pierwsza załoga otrzyma numer sto osiem, druga załoga
sto osiem. sto osiemnaście.
sto osiemnaście i trzecia załoga.
sto dwadzieścia.
Została nam ostatnia karteczka, zgadza się? Ostatnia karteczka nam została, czy to się zgadza? Tak, zgadza się. I są to reprezentacji, reprezentaci, reprezentaci Czech. Czech jest to Lech Ćmok, Ewa Ćmok, Bogdan Kokotek, Michał Jeżowicz oraz Zbigniew Jeżowicz na łodzi sto szesnaście.
sto szesnaście.
Także oto takim sposobem kończymy nasze losowanie. Łodzie są, będą przygotowane na e, drugie światowe polonijne mistrzostwa żeglarskie, które rozpoczynamy już e, w piątek w przyszłym tygodniu. Serdecznie zapraszamy.
Życie to bajka, gdy wiatr szumi na wartach, hejo, hejo, hej, piwo do kufla lej.